Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem zaprosić na taki filmik z renowacji gitary Cza Cza. Jest to gitara z moich zbiorów, jest to gitara z pierwszej serii produkcyjnej z gryfem przykręcanym na jedną śrubę od przodu i tak kupiłem ją zeszłego roku, dwudziestego trzeciego, jakoś tak lato, jesień, będąc na wycieczce w Lublinie. Nie kosztowała mało, no ale z racji tego, że się podpaliłem jak szczerbaty na suchary, bo nie mam takiego modelu jeszcze czaczy, właśnie to postanowiłem, że sobie kupię. No cóż, okazało się, że gitara, jak to zwykle bywa, wymaga troszkę atencji. Gryf jest bardzo łódkowaty. Tu szczególnie jeśli jest w miarę prosty, to na tym odcinku od główki do stopki, tak tutaj już idzie skocznia narciarska się robi. Także proszę Państwa, nie pozostaje mi nic innego, jak odkleić podstrunnicę, wstawić nowy pręt napinający, zrobić progi, a później się będziemy martwić, bo tu trzeba klucze dać odpowiednie. Te widzimy, będzie trochę problem, bo są przybijane na gwoździki. Troszkę jakiegoś czyszczenia, jakiegoś, wiecie, przypędzelkowania. Chciałbym uniknąć malowania gryfu, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. W ostateczności zawsze można to zdjąć i zrobić to w naturalu. Myślę, że wcale by to nie było źle. Także no zobaczymy. Tutaj widzimy, jest pęknięcie. Trzeba będzie to czymś zalać. O, pod paznokciem się kruszy. Jest rozwarstwienie tutaj na tym. Także no zapraszam na film. Będziemy sobie powoli tutaj, proszę Państwa, się zajmować tym gryfem. Na razie. No a korpus, nie wiem czy granie sprawdzałem. Przetworniki wyglądają ładnie, cało. Tutaj oryginalne to gniazdo. Jest nadzieja, że będzie to grało. Potencjometry nawet powiem Wam, że chodzą. Oryginalne trzy gałki, co jest, uważam, za duży props. Tu tylko brakuje tych filcowych, takich zielonych podkładek, ale to dorobimy. No i proszę Państwa, jeszcze tutaj był taki yy, mostek. Był chyba, albo nie było. Ale mostek tutaj mam, proszę Państwa, zakupiony U pana Chińczyka, także taki. Już to kiedyś montowałem, także nawet to pasuje, trzeba go tylko tutaj będzie przerobić. Oryginalny od tych modeli był taki, także słuchajcie, no tak naprawdę to niewiele się różnił. Także damy taki i będzie fajnie. Ale na razie gryf. I tak oto czacza jest nagle zrobiona. Oczywiście to jest taki mały żarcik z mojej strony. Te nagle to trwało, wiecie, ileś miesięcy. W międzyczasie tak zwanym coś tam sobie dłubałem. Z tego powodu to, co było nakręcone, to jest i więcej później już nie nagrywałem. Jak to się mówi, co tam małymi kroczkami mogłem, to sobie dłubałem, a to przykleiłem podstrunnicę, a to, wiecie, następnego dnia wyrównałem ją, a to później zacząłem nabijać progi sobie po troszeczku. No i samo później tutaj dopasowanie mostka tego chińskiego, no to już odrębna kwestia. Tutaj trzeba go było odpowiednio przygotować, on był za wysoki. No i także wszystko to spasować. Tu jest ta geometria na jedną śrubę. Pokażę Wam coś takiego. Mój kolega po prostu przyniósł mi ruską gitarę do naprawy i ja mówię, słuchaj, mówię, nie zrobię ci tego, dopóki nie będę miał odpowiedniego klucza. Jak zrobisz klucz do odkręcania gryfu do tej ruskiej gitary, to ci zrobię. No i ja, że kolega po prostu pracuje w zakładzie, gdzie ma dostęp do specjalistycznych maszyn, wystrugał mi taki po prostu klucz. Mało tego, poprosiłem go, żeby mi też do tego typu gryfów Tak jak tutaj jest właśnie ten taki gryf na jedną śrubę, który jest i co było naprawdę no zmorą dla mnie i utrapieniem, bo to jest taki wredny ten kwadrat trzy i dwa, ani go trójką, ani go czwórką, ani go trzy i pół. trzy i dwa ma ten po prostu kwadrat na tej śrubie. Także teraz już kluczyk mam. Nie jest to problem. Mogę sobie odkręcać, przykręcać, pasować, podkładać i to jest nawet fajna robota się zrobiła. Nie mając tego klucza, jest to, powiem szczerze, utrapienie. Także mam takie dwa specjalistyczne klucze do ruskich gitar i do tych defili właśnie przykręcanych na jedną śrubę. Taka ciekawostka, wszystko elektryka została w oryginale, przetworniki w oryginale, klucze powróciłem do oryginalnych, tutaj znalazłem w swoich zbiorach, tulejki też są oryginalne. No i powiem szczerze, no akcja niziutka, tutaj już się kilka dni trzyma, także myślę, że tutaj nic nie pójdzie. No i zaraz sobie posłuchamy, jak to brzmi. Proszę Państwa, obiecana mała próbeczka dźwięku. Na przetworniku gryfowym brzmi bardzo ładnie. Dwa będą grały ciszej, ponieważ są niezgodne magnetycznie, odpychają się od siebie. Troszkę jak w Telecasterze. Natomiast bardzo ciekawą barwę ma przetwornik przy mostku. E, tak troszkę takim big beatem e, bardzo sopranowym, jakby koty e, miauczały w marcu. Także dziękuję serdecznie, trzymajcie się, pozdrawiam Was cieplutko, hej!